Cześć kochani, witam Was na kanale Świat z Klocków. Ja jestem Markos, to jest Łacia i dzisiaj będziemy recenzować sobie chińską minifigurkę, z którą wiążę naprawdę wielkie nadzieje, bo na zdjęciu w sklepie, no na Aliexpress wyglądała dosyć okazale. A jak to się ma w rzeczywistości? Zaraz sobie sprawdzimy. No i proszę bardzo, otwieramy. Znowuż to samo opakowanie. O, jakie ciężko idzie. Ale znowuż taki rodzaj opakowania jak w poprzednich minifigurkach. Dobra. Znowuż troszkę tych elementów mamy. Peleryna, jakaś taki kwadraciak. Jakiś pistolecik mamy. Ojej, gdzieś poleciało. Proszę bardzo. Taki pistolecik. Mamy kolejny taki sam pistolecik, ale już widzę pozostałości po odlewach. Płyteczka z czterema sodami, jakaś taka bardzo wąziutka. Fajnie, że mamy kaptur. Zarąbiście, ale znowuż takie pozostałości po odlewach i czuć to nawet tak mega czuć palcem. Już mogę stwierdzić, że ta figurka jest mniej starannie wykonana, przynajmniej te elementy, które teraz miałem w rękach. A mówiąc o rękach, o dłoniach, to mamy aż trzy znowu, czyli taki standardzik jakby w chińskich, jakby podejrzewali, że będą się łamać. Ręce znowuż odczepione i chyba znowuż zamontuję je poza kadrem. No i jest oczywiście sama mini figurka. Nogi zadrukowane, tors zadrukowany i plecki też zadrukowane. Nie jest, od razu mówię, to najwyższej jakości nadruk. Moim zdaniem bardzo słaby nadruk. W sensie fajna koncepcja, ale wykonanie słabe. Nawet tu możecie zauważyć na główce, że są prześwity tego czarnego na tym białym. Dobra, ja szybko buduję i zaraz do Was wracam. Od razu mogę Wam powiedzieć, że to jest najgorzej wykonana minifigurka, jaką miałem, jeśli chodzi o Chińczyki, no bo do oryginałów nawet się nie umywa. Fajnie, że są te dwie brońki, ale no cóż, widać pozostałości po odlewach. Nie jest to fajne, nie jest to estetyczne. Peleryna po prostu nie pasuje. Jak ja sobie ją złożę w ten sposób, o, proszę bardzo, no to powstaje takie jakby tutaj, nie wiem jak ja mam to zamontować, nie wiem, co Chińczyk sobie myślał, robiąc taką pelerynę. Musiałbym to przeciąć po prostu w pół, tutaj gdzie mamy taką przerwę i wtedy może by pasowała taka malutka pelerynka. W każdym razie no teraz mi się to do niczego nie przyda. Rączka jak rączka, jak już mówiłem, płytka bardzo malutka. Fajnie, że jest nadruk, fajnie, że jest dwustronny, ale bardzo słabej jakości i na głowie, Torsie i nogach. Fajnie, że są stópki zadrukowane, no ale jak już mówiłem, jakość tego nadruku nie jest jakaś rewelacyjna. A więc nawet mniej niż, <coughs> przepraszam, mniej niż średnia. Plecki są lekko rozpikselizowane. Nie wiem, czy to dojrzycie, czy nie. Tak więc Chińczyk też miał bardzo słabą jakość danej grafiki, którą drukował na tej minifigurce. Fajnie, że jest ten kapturek. Zawsze, zawsze mnie on ciekawił. Tym bardziej, że takiego nie miałem. Ja wiem, że niektórzy mają je na pęczki, ale no ja niestety nie miałem. Tym bardziej, że dopiero wznawiam swoją kolekcję Lego, prawda? No i tyle. Aha, nie powiedziałem Wam jeszcze o bardzo ważnej rzeczy. Możecie sobie zobaczyć, jak te nóżki odchodzą. Pyk, pyk. Leciutko. Ja ledwo co trzymam po prostu. Oj, spadło. W każdym razie ledwo co trzymam. One schodzą. Widzicie? Ja nie wiem po prostu. Kto to robił? Kto to robił? Zresztą tutaj widać, że ten stół od nogi jest taki węższy niż ten. Więc może to dlatego. Może dlatego. No ale no. Kurczę, no nie, chyba nie zostawię sobie tej figurki. Też ją komuś oddam. A mogłoby być tak fajnie, bo naprawdę miał ciekawy motyw na druku. Zresztą to postać chyba z jakiegoś anime, bądź z jakiejś, nie wiem, z jakichś komiksów. No, ale w każdym razie, no, mogłaby być to bardzo fajna mini figureczka. No, a niestety nie jest. Może ją wykorzystam do jakiejś fotografii, do jakiegoś zdjęcia. No, zobaczymy. I cena też, nie powiedziałem. 80, 90 parę centów, więc coś koło 3-4 zł. No na pewno lepiej niż w Polsce za dychacza takie, nie? Takie minifigurki, które można o kant <clears throat> tyłka rozbić. No i jak widać, niestety się zawiodłem na tej figurce. Nie jest ona najwyższych lotów, szczególnie te nadruki. No cóż, cóż mogę powiedzieć tak naprawdę? No ona pójdzie w odstawkę i tyle, tak? A na ten moment zostawcie oczywiście łapkę w górę, jeśli filmik Wam się podobał. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Również skomentujcie, czy w ogóle Wam ta figurka przypadła do gustu, czy nie. Czy jeśli by była naprawdę dobrej jakości, taką figurkę byście przygarnęli do swojej kolekcji. I tyle. Pamiętajcie o kolejnych odcinkach. Ja się z Wami żegnam. Cześć, cześć.